Jeśli wiesz, jak to jest, kiedy nic ci się nie chce, nie masz powodu, żeby wstać z łóżka, nie masz poczucia sensu robienia czegokolwiek, to znaczy, że pora na zmianę. Pora na przebudzenie. Tak, zapraszam Cię na jednodniowe warsztaty Przebudzenie umysłu, serca, ducha i ciała, bo potrzeba przebudzić wszystko. Te warsztaty zaczynamy o dziewiątej, kończymy o dwudziestej, rozpoczynamy mszę świętą, bo przede wszystkim szukamy rozwiązania w Bogu. Nauczysz się, jak odzyskać radość życia, jak wykorzystywać problemy, jak sobie radzić z problemami, jak robić dobry plan działania, żeby każdy dzień przeżywać z mocą. Zapraszam dwunastego października. To warsztaty i dla kobiet, i dla mężczyzn i zobaczysz, że odzyskasz radość życia, siłę do działania i wszystko zacznie się na nowo. Przyjdź na przebudzenie. Czekamy.